Cześć, dzień dobry. A obrazem zdjęciu na miniaturce znalazłam zdjęcie jakieś na proteście pod Sejmem. Tak lało i Robert mi kupił płaszcz przeciwdeszczowy. Tak jak jest deszcz i muszę, czy do lekarza, czy gdzieś, też jeżdżę w deszczu. Mam płaszcz przeciwdeszczowy, który osłania mnie, tu wózek, gdzie jest joystick, cały ten. No i jak mus, to mus, w czasie deszczu też jeżdżę. A dzisiaj no już późno nagrywam, ale zmarzłam z figiem na spacerze i taki o Jezu, taki, nie wiem jak to się nazywa, nie mrzawka, tylko taki bardzo drobny deszczyk, ale taki szybki. Okropne to jest, to też jest mrzawka. Nie wiem. No w każdym razie taka ala mrzawka. Kurde, może być mnie źle słychać. Robert, mikrofon, muszę się tu wychylić. Pacnął gdzieś za komputer. O matko, co ja się... Wszystkiego muszę dopilnować. Wszystko ja, wszystko ja. O czym ja jeszcze miałam powiedzieć? A, Robert. Poprosiłam go, bo wczoraj sobie kawę sama zrobiłam. To dzisiaj chyba po pół roku mówienia mu, że mi postawił ekspres na szafce, tam gdzie kanapki sobie robi. To przecież jest miejsce jeszcze na kanapek robienie. A mi łatwiej byłoby kawę robić. No kurde, zadowolona. Z figiem wróciłam kawkę gorącą. I sobie zrobię, napiję się. Opróżni drugi zbiornik. Ten z fusami. Drę się ciągle do niego. Jak zrobisz sobie kawę rano, bo ja piję pierwsza. <laughs> No jak żeby inaczej. A Robert pije drugi, robi sobie kawę i z kawą idzie z psem. I ja mówię, tak jak zrobisz sobie kawę, to wysypuj z tego pojemnika, żebym potem nie miała takich niespodzianek, że chcę sobie kawę zrobić i nie mogę. Nie, bo to wszystko komputer kontroluje. Ja mówię, ale gdzież nic się nie stanie, jak wysypiesz te fusy, zanim komputer ci powie, że nie możesz zrobić kawy, bo musisz opróżnić pojemnik. Jak go opróżnisz wcześniej, to taki komunikat się nie pojawi.
Gada kurde z głupim. On swoje, ja swoje i nigdy się nie dogadamy. Nigdy nie będzie zgody w naszym małżeństwie. Ja mówię, żeby oczyszczał, jak sobie zrobię rano kawę. Pojemnik, a on nie chce, bo go komputer informuje. Ale kurde, sobie kupił ekspresy, żeby ktoś chciał z nim w domu pogadać, komputer z ekspresu. Włącza ekspres, mówi dzień dobry, komputer. Potem mówi mu, jak kawę robi, trwa wstępne podgrzewanie. I zawsze ma z nim pogadać chłopak, już zadowolony. Ojejku, tak mi w uchu pyka cały czas, jakbym miała taką napiętą żyłkę i tak po niej palcem brała. Taki odgłos w uchu. Cały czas mam denerwujące. To jest, to mam po tym, jak miałam tą złamaną, co się wypieprzyłam i głową w terakotę walnęłam, co mi krew z ucha leciała. Myślałam, że umieram, a złamałam kość skroniową. Pękła mi, pęknięta była. I potem właśnie mam takie z tym uchem przeprawy. I także zaczęłam no nie słyszeć, bo parę miesięcy byłam całkiem głucha. Potem słabo słyszałam, a teraz słyszę gorzej, ale słyszę. Także nie jest źle. A to nie jest od SM-u, od razu uprzedzam. Tylko po prostu wywaliłam się, pieprznęłam głową. W terakotę połamałam nos, rozcięłam łuk brwiowy, łamałam zęba. No już ja to jestem, wszystko na bogato. Nie mogłam nosa złamać i wystarczy, tak już poleciałam, to po bandzie. Wszystko naraz. O Jezu. Dobrze mi się gada głupoty. Koło po pierwszej. Zadzwonić ma Kaśka dzisiaj. Do mamusi zapytać się, jak tam u niej, zobaczymy, bo wczoraj nie mogła się w ogóle dodzwonić. Bo tak na zmianę dzwonimy. Raz ja, raz Sylwia, raz Kaśka.
No i zobaczymy, co to będzie. Dobra, kończę. Proszę o subskrypcję, jeżeli jesteście ciekawi, co słychać u osoby chorej na s.m. niezdolnej do samodzielnej egzystencji. No niezdolnej. Sama nie dałabym radę sobie, no chociaż nie miałabym podnośnik. To jakaś opiekunka, opiekun. Sadzaliby mnie na wózek podnośnikiem, żeby mnie nie dźwigać, ubierać, myć. To przecież oni robią takie rzeczy, jak mycie, ubieranie. Także może, to wiecie co, wiele bardzo. To od nas samych zależy, od chęci. Można się podowiadywać. Są wolontariaty. Na pewno jakiegoś wolontariusza też można dorwać, żeby wychodzić gdzieś do kina. Co kogo interesuje. Ja lubię na protesty, demonstracje. Interesuje mnie to. Coś więcej poza czubkiem mojego SM-owego nosa. Widzę coś więcej, co się wokół mnie dzieje. Ale każdy ma inne zainteresowania. Jeden lubi do kina, do teatru. Ja bardzo lubię do teatru chodzić. Do kina, a ja pójść pójdę, ale nie jestem jakimś kinomaniakiem. Dobra. Jaki włos. Cicho. Nie, ja chyba nie wytrzymam, żeby je przez zimę zapuścić chyba obetnę na krótko. Takie rozprostowane, ładnie prostownica kapturowa się sprawdza. No jak założę czapkę albo kaptur, to one mi się ładnie prostują. Dobra, subskrybujcie. Kto chce wiedzieć, co u mnie, dawajcie łapki w górę. Jeżeli podoba wam się to, co gadam, możecie mi w komentarzach pisać, że jestem super fajna, albo mnie zjechać. Ja mam wywalone na opinię czyjekolwiek na mój temat. Także miłego dnia, do zobaczenia. Pa.